W Światowy Dzień Krwiodawcy w Tarnobrzegu oddano hołd tym, którzy dzielą się tym najcenniejszym darem. Symboliczna uroczystość z okazji przypadającego na 14 czerwca Światowego Dnia Krwiodawcy miała miejsce przy pomniku upamiętniającym honorowych dawców krwi zlokalizowanym na skwerze u zbiegu ulic Mickiewicza i Kochanowskiego w Tarnobrzegu.
Cieszymy się, że mamy to święto, że mamy gdzie świętować też, bo w ubiegłe lata nie było takiego miejsca. 14 czerwiec, czyli urodziny twórcy grup krwi, austriackiego lekarza Karla Landsteinera, który wynalazł grupy krwi i został uhonorowany Nagrodą Nobla w 1931 roku. No i na tą cześć w 2004 przez Światową Organizację Zdrowia zostało ustanowione święto Światowy Dzień Krwiodawców. Cieszymy się z tego powodu. Nie świętujemy zbyt hucznie, bo naszą rolą jest oddawanie krwi i dbanie o to, żeby tej krwi nie zabrakło dla potrzebujących.
W skromnym wydarzeniu uczestniczyli członkowie Klubu Honorowych Dawców Krwi Polskiego Czerwonego Krzyża BARBÓRKA w Tarnobrzegu, krwiodawcy, przedstawiciele tarnobrzeskiego samorządu oraz społeczność szkolna Tarnobrzeskiej Trójki, która sprawuje opiekę nad pomnikiem.
Propagujemy krwiodawstwo dla obecnych krwiodawców i kandydatów, natomiast też czcimy i honorujemy tych, którzy już odeszli, nie ma ich wśród nas. Jesteśmy im wdzięczni, chcemy im właśnie złożyć hołd tutaj przed pomnikiem, złożyć kwiaty, zapalić symboliczny znicz i tym samym upamiętnić ich, naszych często kolegów krwiodawców z naszego klubu Barbórki, ale również wszystkich krwiodawców w całej Polsce i na całym świecie, bez których wiele ludzi by niestety nie żyło lub zdrowie ich by było bardzo kiepskie.
Kolejnego dnia w intencji krwiodawców w kościele pod wezwaniem świętej Barbary w Tarnobrzegu odprawiona została msza święta połączona z uroczystym poświęceniem sztandaru klubu BARBÓRKA i nową szarfą z odznaczeniami.